Cześć, witamy Was
Z lasu.
z lasu wokół Mosiny. Spotkaliśmy się tutaj. Po cośmy się tutaj spotkali?
Żeby rozważać nad naszymi życiowymi planami.
I życiowymi dylematami.
Mhm.
Chcieliśmy Wam opowiedzieć, co u nas słychać. Miło nam bardzo, że nas oglądacie. I powiedzieć trochę o planach na 2002 rok, bo wreszcie planujemy gdzieś ruszyć w trasę, ale o tym to później.
No jak pamiętacie, albo czytaliście w naszej książce, problemów z autem podczas naszej amerykańskiej podróży mieliśmy bardzo, bardzo wiele. Większe, mniejsze, ale zawsze Wenera dawała nam w kość. Więc postanowiliśmy to trochę zmienić.
No, troszeczkę się za nią zabraliśmy, bo głównie nasze problemy wiązały się z układem elektrycznym, który szwankował. Mieliśmy problemy z odpalaniem, różne rzeczy w różnym czasie się wyłączały.
Zawsze musieliśmy pamiętać, żeby parkować mniej więcej na skosie, żeby łatwiej było zapchnąć.
Zdarzyło nam się też pchać ją pod górę, ale na szczęście nie za często. No więc postanowiliśmy wymienić całą wiązkę elektryczną i z tym problemem zgłosiliśmy się do najlepszego specjalisty, czyli do Szczurka.
Jesteśmy w Morzęcinie Małym, na Dolnym Śląsku, w gminie Oborniki Śląskie. Ja jestem Bartek, w świecie garbusowym bardziej znany jako Szczurek i prowadzę taką firmę, która się nazywa Classic VW Wiring i zajmuję się robieniem instalacji elektrycznych do zabytkowych Volkswagenów i czasem Porsche. Jeżeli chodzi o temat przewodów i samej wiązki, to był dosyć, dosyć duży problem, bo wiązka była bardzo mocno obciążona. Jak wiemy, samochód jest z roku 72, czyli no jakby nie było, ma 50 lat, więc ta 50-letnia wiązka miała już swoje różnego rodzaju mankamenty. No i dodatkowo jeszcze ilość różnych podłączeń, które były jako dodatek.
Oprócz tego prądu też, jak widzicie, odświeżyliśmy trochę lakier, założyliśmy nowy bagażnik, trochę lżejszy, bardziej funkcjonalny, ale też zabraliśmy się od dupy strony było za konserwację podwozia.
Najpierw chciałem to zrobić sam. Bardzo chciał mi pomóc Jędrek, zapraszał mnie do siebie do warsztatu.
I to wiele razy.
Wiele razy.
Ale nie mogłeś mu tego zrobić.
Ale tak, ale nie chciałem zabierać mu czasu, bo to jest profesjonalny warsztat, to nie na takie pierdoły, więc stwierdziłem, że zrobię to sam.
Zabierać mu czasu.
Kupiłem sprzęt, szlifierki, wiertarki, koziołki specjalne, podnośniki, wszystko, wszystko, wszystko.
Wszystko. I taki wózeczek kupiłeś jeszcze, jak na filmach mają.
Tak, wózeczek warsztatowy. I na koniec stwierdziłem, że jednak i tak trzeba oddać auto do piaskowania.
I tak jest zawsze. I tak jest zawsze ze wszystkim u nas. Ale no, uczymy się, nie? Z życia.
No trochę tam zrobiłem, ale zawieźliśmy to auto do piaskowania, do Wikinga. Wiking delikatnym ciurkiem, żeby nie uszkodzić nic, co już zrobiliśmy, ani aktualnej instalacji, wypiaskował nam to podwozie i okazało się, że mamy, cytuję, 3 małe dziurki, 2 w rurowisku, jedną w ramie, do pospawania. No więc co zrobiłem? Zadzwoniłem, ponieważ a podwozie było już całe gołe i szybko mogłoby zacząć znowu rdzewieć. Zadzwoniłem szybko i
<laughs> Jak szybko dzwoniłeś.
szybko, szybko, <laughs> szybkie połączenie. Zadzwoniłem do Marcina z sąsiedniego Puszczykowa i mówiłem mu, że mam takie akcje, 3 małe dziurki do pospawania, chciałbym to jak najszybciej zrobić, to on mówi, to bądź za 40 minut. Także to było rekordowe przyjęcie.
Mhm.
Polecam Marcina. 3 małe dziurki zajęły nam 3 całe dni, bo okazało się, że jest więcej tego do porobienia, że jeszcze nadkole jest całe praktycznie do wymiany.
No i o tyle fajnie, że Marcin po prostu nie zrobił tylko tych trzech małych dziurek, ale znalazł też inne miejsca, które trzeba było zrobić, a nam też tak na tym zależało, żeby ktoś nam podpowiedział, gdzie co jeszcze jest do zrobienia, nie? Bo odkrył kilka takich baboli brzydkich.
Tak, także wbrew temu, co się umawialiśmy, nie zajęło to półtorej godziny, tylko 3 dni. Marcin jest po tym doświadczeniu bardzo zadowolony, bo swoje CV wzbogacił o kolejnego naprawionego busa. Do tego też jeszcze machnęliśmy razem tą konserwację i już jesteśmy gotowi do walki.
I jak w końcu kupiliśmy sobie lodówkę, to trzeba było kupić nowe mebelki, znaczy zrobić nowe mebelki. Z meblami też jest taka historia, że pierwsze meble, które mieliśmy na amerykańskiej naszej trasie, dostaliśmy skustomowane od Błażeja i one były trochę ciężkie. Wtedy już rozmawialiśmy o lżejszych meblach. Dla nas wszystko, co jest lżejsze i powoduje, że Wenera mniej niesie, jest bardziej przydatne.
Tak więc zdecydowaliśmy się na lżejsze meble, przy okazji mieszcząc w nich naszą lodówkę.
Tak, bo mówiąc o tej wadze, nie chodzi tu jakby o przepisy, bo do tych nam jeszcze daleko przekroczenia, tylko my mając niespełna 70 koni, wieźliśmy ponad pół tony ładunku, więc naprawdę to było dużo i każde kilogramy, wysiłek ogromny.
No wysiłek dla busa, nie?
Także Błażej podjął rękawice, pobrał wymiary, przymierzył lodówkę i wyciachał nam takie coś. Tutaj widzicie, jak walczyliśmy z przymiarkami.
No i jak już to wyciachał, to ja postanowiłam pokryć to tym kolorem, jakim pokryłam ostatnio. Czyli użyłam barwiącego wosku na nasze meble.
No i powoli przygotowujemy się już do tej wyprawy. Jeszcze parę takich rzeczy eksploatacyjnych chcemy wymienić. W tym celu udamy się do Jędrka, który też przed ostatnim wyjazdem nam auto przygotował.
No i mamy nadzieję, że przygotuje je bardzo dobrze, że na przykład porobi nam różne bajery, że na przykład jak będę skręcać kierownicą, to będzie klakson trąbił. Tak by było zajebiście.
Albo na przykład nam takie niespodzianki pomontuje, że gdzieś tam nam wymieni śrubkę na inną końcówkę, żebyśmy mieli zagwozdkę, jak ją wymienić. Także pozdrawiamy Jędrka, pozdrawiamy też Wojtasa, który też o nas dba. No i sami też oczywiście dużo walczymy. Jeszcze mamy do zrobienia elektrykę w aucie taką hotelową do rozprowadzenia na nowo. No i powoli, powoli zbliżamy się do odkrycia wielkiej tajemnicy natury. To się rozgadaliśmy trochę, ale was tutaj zwabił clickbait na miniaturce. Jakie plany na 2002 rok, nie? No to trzeba w końcu o tym coś powiedzieć. Jedziemy do Iranu, to jest nasz główny cel. Co się wydarzy po drodze do Iranu i po Iranie, to na pewno nikt nie wie, na pewno wam to pokażemy i postaramy się o tym opowiedzieć.
Nikt nie wie.
Kierujemy się szybko przez Europę do Turcji, Gruzji i dalej po prostu przed siebie przez Azerbejdżan. Zobaczymy, ile będziemy mieli czasu.
Nic nie jest pewne. Pewne jest to, że jedzie Wrzos, jadę ja, no i oczywiście Wenera. No i zobaczymy. Plany zawsze warto zmieniać, ale dążymy do celu, którym jest Iran. Będziemy latać dronem, będziemy robić zdjęcia, będziemy pisać i będziemy filmować, co się uda, gdzie zamieścić, to czas pokaże i my pokażemy.
I mamy plan też dużo jeść i pić.
Mhm.